Dla wiceprezydenta Bogdana Jaroszewicza dzisiejszy dzień rozpoczął się wyjątkowo wcześnie. O godzinie 7:30 w Urzędzie Miasta odbyła się konferencja prasowa, w której wiceprezydent argumentował, dlaczego sprawa Willi Gruneberga nie może już dłużej czekać i dlaczego jej mieszkańcy zostaną wyeksmitowani. Wiceprezydent tłumaczył dziennikarzom, że Urząd Miasta nie miał złej woli w przypadku rodziny Kępińskiej zamieszkujących willę. Sprawa toczy się przecież od wielu lat. Rodzinie proponowano mieszkania tymczasowe, zanim dostaną odszkodowania. Każda propozycja miała być jednak odrzucana.
Nie jesteśmy bezdusznymi, pozbawionymi uczuć biurokratami. Rozumiemy obawy i niepokój oraz gorycz mieszkańców spowodowane koniecznością opuszczenia willi. Jako przedstawiciele miasta musimy podejmować trudne decyzje służące dobru pozostałych mieszkańców Szczecina.
Na samym miejscu eksmisji była rodzina Kępińskich, która zamknęła się w willi, zapewniając, że nie odda swego miejsca zamieszkania. Reprezentant rodziny Mariusz Łojko ze Stowarzyszenia Ocalmy Zabytek także był na miejscu, tyle że przed willą. Mężczyzna nie szczędził cierpkich słów pod adresem urzędników ze szczecińskiego magistratu.
Jeżeli miasto buduje tak wielką inwestycję, ma pustostany nawet w tym mieście, to niech da jakiś lokal docelowy. A co pan prezydent, jakąś ofertę paru mieszkań tymczasowym na miesiąc, tak jakby tych ludzi z dobytkiem wysiedlono na jakąś poczekalnię i mają czekać i ten pociąg nie wiadomo kiedy przyjedzie.
Według obrońców Willi Gruneberga miasto popełnia ogromny błąd, decydując się na eksmisję rodziny Kępińskich.
Do 5 maja prezydent Szczecina był zobowiązany wydać decyzję o wielkości udziałów, jakie ma im, pieniążków, jakie ma zapłacić za udziały tych państwa w tej nieruchomości. Żeby na przykład niektórzy mogli sobie kupić godne mieszkanie. Tego nie zrobił. Ci ludzie nie dostali tych pieniędzy do dzisiaj. Tej decyzji pana prezydenta wbrew ustawie nie ma do dzisiaj.
Pod budynkiem zgromadzili się przyjaciele rodziny, okoliczni mieszkańcy, którzy zapowiedzieli, że będą bronić willi przed niesprawiedliwym działaniem magistratu.
W najbliższym czasie mój dom też może pójść pod młotek, jak ja to nazywam. Tylko dlatego, że ktoś wymyśli sobie, że ma tędy przebiegać, powiedzmy, jakaś inna nitka, jakaś droga autostrady.
Prawdziwa walka zaczęła się po godzinie 9, kiedy w asyście policji pod urzędem miasta zjawił się komornik.
Wzywam Państwa do opuszczenia nieruchomości z zagrożeniem zastosowania środka bezpośredniego przymusu. Bardzo przepraszam.
W dyskusję z komornikiem wdał się obrońca willi Mariusz Łojko. Jego prośby jednak nie przyniosły efektu i rozpoczęło się zamieszanie. Na prośbę komornika policja rozpoczęła usuwanie protestujących.
Ludzi.
Policja wzywa osoby, które tutaj utrudniają wykonanie czynności egzekucyjnej, o udostępnienie miejsca i dostępu do wykonania tych czynności.
Ale proszę pana,
W przypadku niezastosowania się do tego wezwania zostanie użyta siła fizyczna.
proszę pan, ale pan nie chroni prawa tych ludzi. Pan chroni prezydenta, który łamie prawo.
Doszło do użycia siły. Usunięci protestujący wykrzykiwali pod adresem prezydenta i urzędników obraźliwe hasła. Zamieszanie było ogromne, policjanci jednak dostali się na teren posesji.
Pracę eksmisją! Pracę eksmisją!
Zrobić dojście do posesji.
Pracę eksmisją! Pracę eksmisją! Panowie! Panowie!
Blisko pół godziny trwało wyważanie drzwi zabytkowej willi. W końcu komornikowi w asyście policji udało się wejść kuchennymi drzwiami. Dwie kobiety, które zabarykadowały się w willi, po rozmowie z komornikiem i funkcjonariuszami zdecydowały się opuścić budynek dobrowolnie. Kobiety udały się razem z przedstawicielami magistratu do proponowanych mieszkań. Po obejrzeniu lokalu jedna z kobiet zdecydowała się zamieszkać w dwupokojowym mieszkaniu w centrum miasta.